Jak się czujesz?
Dużo lepiej już.
Co to jest?
Fenomenologia.
Gównologia. Wiesz, jak mnie twój brak wiary?
Namawia nas, żeby zrozumieć istotę rzeczy.
Może ja robię coś źle.
Może ty jedną nogą jesteś u nas, ale drugą nogę masz zanurzoną po jajca w przeszłości, bo zapomniałeś. Zapomniałeś, na czym polega prawdziwa wiara.
Nie zapomniałem. Nie. Nie.
Albo pozwolisz, żeby tylko Azrael cię leczył, albo my cię wyplujemy.